Przeczytałam ostatnio książkę Seksualna. Jej bohaterka Iza jako nastolatka chodziła na oazę, gdzie nauczyła się, że seks to grzech. Potem miała raczej słaby seks z różnymi chłopakami, taki trochę bez satysfakcji, przypadkowy. I dopiero po latach zorientowała się, że tak jest, ponieważ nie akceptowała własnej seksualności. Tak, można uprawiać seks, ale nie akceptować tego faktu. A ty, ile masz w sobie z Izy? Na ile z łatwością wyrażasz swoje pragnienia? Na ile je akceptujesz? A na ile ciągle tkwisz w tej dziewczęcej seksualności i czekasz, aż ktoś da ci pozwolenie na seks? Jeśli nie chcesz się miotać tak jak Iza, to zapraszam Cię do indywidualnej wersji kursu Zmysłowa Królowa.